Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Kebyazs. Do dzisiejszego filmu zaprosiłem gościa. Oto Retro Giguś, specjalista od retrogrania. A dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Porozmawiamy dzisiaj o retrokomputerach. Co sądzisz o tym moim nowym nabytku? Oto o tym retrokomputerze. O tym? Przecież to jest jakiś złom stary. To nie jest retro. Ale jak to? To nie jest retro. Nie retro? Pan się dowie najpierw, co to jest retro, komputer. Wie pan co? Trzeba się najpierw przygotować do rozmowy, a nie zaprasza pan gościa i takie jaja robi. Do widzenia. Przepraszam, przepraszam. I tu trzeba przyznać, czy nie przyznać racji Retro Gigusiowi. Czy prawidłowo określamy swoje stare epokowe komputery, określając je mianem retro? Zagadnienie to będę poruszał w trakcie mojego filmu. A tymczasem przedstawiam Wam niesamowicie zmutowany komputer. Powiecie, Mustang. Najtańszy badziewie z lat dwutysięcznych. Ale kiedy zajrzymy do środka, okaże się, że jest to niezły mutant. Takie mobo widzę pierwszy raz na oczy. Jest naprawdę bogato uzbrojone. Sparowane jest w złącza, które naprawdę rzadko ze sobą występują. A do tego dziwnie mały procesor. Czyżby zintegrowany? A na deser przeogromna karta na I S A, zajmująca praktycznie całą długość obudowy.
O kurwa.
Nie widzę żadnych uszkodzeń mechanicznych. Sprzęt wydaje się w bardzo dobrym stanie. Dlatego zaryzykuję i odpalę go. Sprawdzimy, czy ten mutant żyje. Są oznaki życia. No ale aby cokolwiek sprawdzić, trzeba włączyć najpierw monitor. Chwila prawdy. Jest, to żyje. PostBIOS pokazuje, że mamy do czynienia z Intel Pentium M oraz pamięcią D D R. Czyli mamy niezły przeszczep. Laptopowy procesor na desktopowej płycie głównej.
Całość rozbiorę w drobny mak i wtedy przedstawię Wam szczegółowo mobo. Na pewno obudowa i zasilacz trafią na złom. A dlaczego? Bo zasilacz dziwnie lekki. Niby ma czterysta watów, w co nie wierzę. Jego nazwa to ProComp. A obudowa jest wykonana z tak cienkiej blachy, że od samego patrzenia wygina się. W komputerze nie ma żadnego nośnika danych. Z tego sprzętu przeszczepię jeszcze stację dyskietek i to wszystko. Napęd optyczny nie ma przedniego frontu. Tak więc elektrośmieci. Co do stwierdzenia retro, to oznacza ono stworzenie coś nowego na styl czegoś starego, co minęło. Czyli nazywając stary komputer robimy błąd? I tak i nie. Tak będzie dla tych, którzy sztywno trzymają się definicji. A nie, to większa moim zdaniem rozkminka. Moim skromnym zdaniem miłośnicy starych komputerów oraz gier zapożyczyli sobie słowo retro, tworząc nowy nurt w scenę dotyczącą starych komputerów oraz gier. Wykorzystują część definicji, czyli coś starego, coś co minęło. I w połączeniu ze słowami komputer, granie stworzyli nowe znaczenie. A żeby nie było tak łatwo, to nie każdy komputer dla każdego jest retro komputerem. I tak, dla takiego czterdziestolatka wszystko co do epoki A G P będzie retro, zaś dwudziestolatek zaliczy do tego stwierdzenia komputery nad platformę A M czy L G A siedem siedem pięć. Każde kolejne pokolenie będzie uważało za retro komputer inną epokę technologii komputerowej. Tak więc dla mnie neutralną nazwą jest epokowy komputer. Jak to się mówi, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Więc ci, co uważają, że nazwa retrokomputer jest błędna, niech mi wybaczą za używanie tego stwierdzenia. Tym bardziej, że każdy wie, o co chodzi.
Co ty wiesz o zabijaniu? Ty stara dupa jesteś.
Ja tu prowadzę dziwne rozkminki, a tymczasem wjechała tu potężna karta na I S A. Jak się nie mylę, jest to kontroler SCSI. Ja go w tym projekcie nie wykorzystam, jednak pozostawię sobie go jako rekwizyt. W mojej kolekcji garażowej płyta główna również została uwolniona i czas ją bliżej Wam przedstawić. Uzbrojcie się w cierpliwość, trochę to potrwa, jest sporo tego do wymieniania. I tak zapewne część pominę. Zaczynając od dołu, dwa razy złącza na I S A, puste złącze przypominające miejsce na starą kość BIOS. Jest to miejsce na dysk on chip, dysk, magazyn danych przypominający kość BIOS. Szkoda, że są one holendarnie drogie. Można by było sprawdzić, czy dałoby się zainstalować na nim system. Dalej znajduje się cztery razy P C.
oraz port A G P. Pod czarnym radiatorem znajduje się chipset Intel osiemset pięćdziesiąt pięć G M E albo osiemset pięćdziesiąt dwa G M. Te dwa małe białe złącza to złącza L V D S do szybkiego przesyłania danych. Obok portu L P T znajduje się dodatkowe złącze C O M. Gniazdo procesora Socket cztery siedem dziewięć na procesory Pentium i Celeron M. Obecnie w gnieździe znajduje się Intel Pentium M jeden siedemdziesiąt trzy gigaherca. Dwa złącza D I M na pamięć D D R. Dwudziestopinowe złącze A T X od zasilania. Dwa razy złącze I D E i jedno F D D. Socket na karty Compact Flash. Dwa złącza SATA. Kolejne dwa dodatkowe złącza C O M. Złącze Firewire. Dwa złącza na dodatkowe U S B. Mostek południowy i C H cztery. To wszystko z ważniejszych elementów znajdujących się na płycie. Złącza z tyłu płyty. Dwa razy P S dwa na myszkę i klawiaturę, dwa razy U S B, dwa razy LAN, L P T, V G A oraz C O M. Złącza audio, tylko dwa. Jedno na mikrofon, drugie na głośniki. A tak z bliska prezentuje się karta I S A znajdująca się w tym komputerze. A oto nowy dom dla zmutowanego Mobo. Kawał porządnej blachy, nie to co poprzednia obudowa.
Zasilacz wymieniłem na taki oto H P o mocy trzysta sześćdziesiąt pięć watów. Dodatkowo w zestawie znajdzie się karta graficzna na A G P. GeForce N sześć tysięcy dwieście, dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów D D R dwa. Przed upchaniem wszystkiego do obudowy zrobię pająka, aby sprawdzić, czy wszystko ze sobą współgra. Mobo uzupełnią jeszcze dwie kości pamięci D D R, każda o pojemności jeden giga i taktowaniu czterysta megaherców. Git majonez, na pająku wszystko działa. Chociaż widzę, że procesor ma ustawione taktowanie jeden i trzy gigaherca. Pewnie trzeba będzie ustawić na prawidłowe w biosie. Skoro gra i trąbi, pora wszystko złożyć to do kupy. No, ale nie mogło być tak pięknie. Nie wziąłem pod uwagę, że zasilacze od Della są większe. A w tej obudowie, mimo że jest dużo miejsca na taki zasilacz, ma powyginane wsporniki na ten mniejszy. Nie chcę wycinać i niszczyć tej obudowy, dlatego wymienię zasilacz na inny.
Tato, ja ci pomogę zamieścić ten zasilacz.
Na Shiftek trzysta czterdzieści watów. Moje plany co do tego komputera. Zamierzam na nim zainstalować kilka systemów operacyjnych, począwszy od Windows dziewięćdziesiąt osiem, kończąc na siódemce. Każdy system na innym rodzaju dysku. Przecież mam duży wachlarz możliwości, od Compact Flash do S S D. Wiadomo, życie to zweryfikuje. Podejrzewam, że może być problem ze sterownikami. To jest niszowe i już wiekowe mobo. Na chwilę obecną do zestawu trafi dysk H D D sto sześćdziesiąt giga od Seagate na złącze I D E. Drugi dysk H D D na SATA od Toshiby o pojemności pięćset gigabajtów oraz dysk S S D na SATA od firmy S P o pojemności sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Mimo że płyta główna posiada zintegrowaną kartę muzyczną, zainstaluję dedykowaną na I S A od Creative Labs. Posiada ona również gamę port, który może mi się przyda. I tak to się prezentuje wstępnie po złożeniu.
Pora zainstalować pierwszy system, o ile się komputer uruchomi. No i dupa, okazało się, że zestaw ma problem z tym zasilaczem. Raz się uruchamiał, raz nie. Zasilacz niby sprawny, za każdym razem na krótko odpalał się. Napięcia mierzyłem kilka razy, są w porządku. Dlatego na koniec wleciał zasilacz Take Me czterysta Force, dzięki któremu komputer śmiga bez zająknięcia. Tak wiem i spokojnie, zasilacz da sobie radę, przetestowałem go, napięcia są w porządku. Jako pierwszy zainstalowałem Windows X P Pro, chociaż miał być zainstalowany na dysku H D D SATA. Jednak brak sterowników, prawdopodobnie od chipsetu i rajdu, spowodowało, że instalator X P nie wykrywał dysków SATA. Za to dysk A T A został wykryty poprawnie, instalacja przebiegła bez problemu. Windows przyjął Service Pack trójkę i udało mi się zainstalować prawie wszystkie sterowniki. Pozostał nieszczęsny sterownik od rajdu, z którym nawet nie mógł sobie poradzić Snappy Driver Installer. Rozwiązanie tego problemu przełożyłem na przyszłość. Nie przeszkadza mi to, aby prawidłowo przeprowadzić testy wydajnościowe na tym systemie.
Panie, tak się nie robi.
Jako pierwszy przeprowadziłem test programem Cinebench dwa tysiące trzy z wynikiem sto siedemdziesiąt czterech punktów. Drugi test to trzy D Mark dwa tysiące jeden z wynikiem siedem tysięcy sto jedenaście trzy D Marksów. Kolejny test to trzy D Mark dwa tysiące sześć i tutaj istny pokaz slajdów. A uzyskane punkty to trzysta trzydzieści osiem trzy D Marksów, punkty procesora pięćset sześćdziesiąt. I tutaj uświadomiłem sobie, że testy przeprowadziłem na procesorze o taktowaniu tysiąc trzysta megaherców. Dlatego udałem się do BIOSu, aby ustawić prawidłowe taktowanie procesora. No i jakie moje było zdziwienie, bo nigdzie nie znalazłem w BIOSie możliwości ustawiania taktowania procesora. Zbawieniem okazał się manual do MOBO, zaciągnięty z internetów. Okazało się, że za pomocą zworki możemy przestawiać częstotliwość procesora, ale mamy tylko dwie możliwości, sto megaherców lub sto trzydzieści trzy megaherce. Aby uzyskać większą częstotliwość, wystarczyło rozewrzeć zworki.
Aby procesor był wykrywany jako jeden i siedemdziesiąt trzy gigaherca. Przed ponownym przeprowadzeniem testów sprawdzę jeszcze, czy wszystko się zgadza w programie C P U Z. Taktowanie procesora w porządku. RAM prawidłowo wykrywany. Karta graficzna również, choć tutaj jest przykra niespodzianka. Jest ona sześćdziesięcioczterobitowa. Pora powtórzyć testy. Cinebench dwa tysiące trzy. Znaczny przyrost. dwieście trzydzieści trzy punkty. trzy D Mark dwa tysiące jeden. Również znaczny przyrost. siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąt sześć trzy D Marksów. trzy D Mark dwa tysiące sześć. Przyrost punktacji ogólnej mały, ale za to za procesor już spory. Ogólna punktacja trzysta pięćdziesiąt trzy D Marksów, za procesor siedemset czterdzieści dziewięć. Czas pogierkować. Rozdzielczość graficzna w testowanych grach tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem, ustawienia graficzne wysokie. Na początek Shadow Man, gra z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Niestety Afterburner nie chce współpracować z tą grą i dlatego wyświetlane są tylko klatki przez Frapsa. Jest ich stałe sześćdziesiąt. Kolejna gra Gun z dwa tysiące piątego roku. Średnia liczba klatek dwadzieścia. Praca C P U do sześćdziesięciu procent. G P U niestety nie pokazuje.
Get up here, Cole. Get up here, Cole. Where the hell is, where the hell is? You okay, Cole? You okay, Cole?
Pierwszy Fear z dwa tysiące piątego roku. Nie wiem, czemu Afterburner nie chce pokazywać pracy G P U. Klatki średnio dwadzieścia. Praca C P U na sto procent.
Hey, bro. What took you so long? What took you so long? Try to find a way around. Try to find a way around.
Na koniec Joust. Szybcy i wściekli. Również z dwa tysiące piątego roku. Jak poprzednio, statystyki z G P U nie pokazywane, C P U praca na sto procent, klatki zaś średnio piętnaście. No i tak ten komputer się sprawuje. Czeka mnie jeszcze przy nim dużo pracy. To dopiero początek przygody, ale na ten odcinek już wystarczy. Na chwilę obecną komputer nie jest do końca złożony, bo nie jest to ostateczna konfiguracja. Wleci do niego dysk Compact Flash, na którym będę chciał zainstalować Windows dziewięćdziesiąt osiem. Mam nadzieję, że również uporam się ze sterownikami RAID, chociaż instalacja siódemki powinna mieć już te sterowniki. Pod Windows dwa tysiące i Millennium wystarczy zwykły dysk na I D E. Na pewno wymienię jeszcze procesor na mocniejszy. Znalazłem w swoich zasobach Pentium M o taktowaniu jeden osiemdziesiąt sześć gigaherca. Piszcie śmiało komentarze, jeżeli macie jakieś sugestie co do tego sprzętu. Na pewno pojawią się jeszcze filmy o tym komputerze. A jeżeli Wam podobał się ten odcinek, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę. A jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, zachęcam, abyście to zrobili. A tymczasem do zobaczenia!
Hej, hej, słyszycie mnie? Słyszycie? Nie słuchajcie tego kebiasza, on jest szajbnięty. To jest jakiś szajbus. Ja to wam mówię, to ja wam mówię, Retro Giguś. Nie słuchajcie go.